Witam serdecznie w kolejnej audycji na kanale, w moim audioblogu YerbaChill. Moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj sobie troszkę do Was pogadam. Będzie krótki filmik, obiecuję, na temat tolerancji i tego, w jaki sposób katolik powinien działać w społeczeństwie. Czym tolerancja jest, a czym nie jest. Słuchajcie, kanał bodajże Wojna Idei albo Szymon Mówi, to ten sam koleś, tylko po prostu dwa różne jakby kanały. Stworzył ostatnio ankietę dla swoich widzów. On ogólnie czasem robi takie ankiety właśnie, żeby popatrzeć, w jaki sposób ludzie reagują, jakie mają opinie. I w tej ankiecie zadał pytanie, czy katolik może popierać kompromis aborcyjny. Ja oczywiście odpowiedziałem, mam nadzieję, że to jest dla moich widzów jasne, a jeśli nie, no to powiem, powiem jak to jest. Katolik nigdy nie może popierać aborcji. Nigdy. Za każdym razem, kiedy chcecie poprzeć aborcję, jesteście wykluczani z kościoła mocą samego prawa. No tak to działa. Jeżeli macie wybór, zakaz aborcji albo kompromis aborcyjny, to zawsze macie głosować za zakazem. To nie może być tak, że wy sobie w życiu politycznym Jezusa wywalacie na bok. Katolika obowiązuje katolicka nauka społeczna, czego wielu odpowiadających mi nie rozumiało, że zakaz aborcji, on, oni często stosują taki argument i tutaj też go zastosowali, że jeżeli nie chcesz aborcji, to jej nie stosuj, ale nie zakazuj innym. Wiecie, ale wytłumaczmy to w inny sposób. Katoliku, jeśli uważasz, że dzieciobójstwo jest złe, to go nie zakazuj innym. Sam sobie go nie rób, ale rozumiesz. No wiecie, to jest nielogiczne. I no, oczywiście wybuchła dyskusja, jak to zawsze. I no, nawet się nie dziwię, nawet się nie dziwię, że tam wielu lewaków w ten sposób reagowało, ale zdziwiłem się, że pewni katolicy w ten sposób reagowali. Myślę, że to ma coś wspólnego z poglądami pana Hołowni. Wiecie, w stylu fajnie by było, jakby była zakazana, ale o jejku, jejku, ja nie mogę nic narzucać. Może pan, w demokracji pan może. Natomiast przypomniałem sobie podczas tej dyskusji, że lata temu, całe lata temu, jeszcze jak byłem na studiach, za czternaście pięćdziesiąt, za czternaście pięćdziesiąt kupiłem kiedyś taką książkę. Pewnie macie to odwrócone na filmiku. Jest to Erwin Lutzer, Chrystus w dobie tolerancji i epoce wierzących inaczej. Jest to wydawnictwa Vocatio, no i oczywiście na okładce uwaga sekty.
Powtórzę jeszcze raz, bo to bardzo wartościowa książka. Erwin W. Lutzer, Chrystus w dobie tolerancji i epoce wierzących inaczej. To jest taka książeczka, ona nie jest zbyt gruba. Ona ma tam raptem dwieście parę stron. Ale wierzcie mi, czyta się bardzo fajnie, mimo że jest to dość religioznawczy opis. W tej książce autor rozwala w dosłownie, w dosłownie dwóch, trzech rozdziałach tak naprawdę rozwala najbardziej takie podstawowe fałsze, które się tam wiecznie toczą wśród, wśród różnych, ja ich nazwę szurów, wśród szurów, którzy na przykład, wiecie, mówią, że Matka Boska to Izyda, że religie mówią o tym samym, a religie nie mówią o tym samym. To nie jest kwestia kosmetyczna i nie jest tak, że wszystkie religie wierzą w tego samego Boga. To jest niemożliwe, żeby tak było, ponieważ każdy z tych bogów jest, ma zupełnie inne atrybuty, jest zupełnie inny z natury. Wiecie, jeżeli jakiś ateista wam powie na przykład, że, yy, że no, każda religia uczy o miłości i tolerancji, albo że każda religia summa summarum uczy o nienawiści, to jeśli ten człowiek używa określenia każda religia, to znaczy, że ten człowiek nie ma bladego pojęcia, o czym mówi. Wiecie, religie dzielą się na monoteistyczne, na politeistyczne, na nieteistyczne, czyli takie, które nie mają w ogóle bóstwa, no na przykład buddyzm, tak? Oczywiście są tacy, co mówią, że buddyzm to po prostu miła ideologia i tak dalej. To jest religia, moi drodzy, to jest religia. Budda był człowiekiem uduchowionym. I, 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 i poza tym dzielą się jeszcze te religie na, opierające się na myśleniu magicznym, na myśleniu religijnym. To, te dwa określenia to są określenia z antropologii kultury, wiecie? Z nauki takiej. Religie dzielą się na, na takie, które doprowadzają do zniewolenia jednostki, to znaczy wyłączają jej prawo do decyzji, czy w tej religii być, czy nie, czy na przykład dalej w niej być. I takie, które zostawiają szerokie pole do popisu dla różnych ideologii. Wiecie, no na przykład e, Sikhowie bodajże. Sikhowie wierzą, że Bóg to jest tylko jakiś taki nieokreślony byt i każda religia go opisuje w taki czy inny sposób, ale to ten sam Bóg. No, religie się różnią, moi drodzy. I no, oczywiście tych podziałów jest więcej. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że w tej książce, w tej książce koleś, szanowny pan Erwin, ma kilka takich bardzo mądrych rozdziałów, wiecie. Ma tutaj na przykład taki rozdział fetysz tolerancji.
No i na przykład tutaj tak chciałbym podać kilka, kilka cytatów, żeby może niektórym otworzyć te klapki tolerancyjne. Łatwiej nam teraz zrozumieć, dlaczego religia ulega obecnie prywatyzacji. Prywatyzacji w cudzysłowie. Po odrzuceniu Biblii zawalił się fundament wiedzy moralnej i duchowej. Religię zaś sprowadzono do poziomu prywatnych opinii. Chrystus może więc odpowiadać jednym, a hinduizm drugim. Jeszcze inni za najlepszy dla siebie wzór, wybór uznają mieszaninę obydwu. Tworzone jest zatem własne menu religijne, odpowiadające indywidualnym gustom i upodobaniom. On w tych paru słowach, autor w tych paru słowach wytłumaczył, czym jest tak naprawdę synkretyzm religijny i na jakiej podstawie właśnie niektórzy katolicy myślą, że mogą być za kompromisem aborcyjnym. Wiecie, bo to wygląda w ten sposób, że macie dogmatykę katolicką, nie? Macie na przykład katolicką naukę społeczną, macie jakieś zasady dogmatyczne, macie opisy, w co powinniście wierzyć, jak powinniście głosować. I ludzie bardzo często przestrzegają tylko takich drobnych elementów z tej, z tej naszej religii, nie? Jeśli popatrzcie się na waszych znajomych katolików takich letnich, nie? Te kościoły są za bogate, to nie może tak być, że ksiądz jeździ Maybachem, nie? O tym pamiętają i pamiętają o tym, że, że belka w oku, wiecie, że drugi policzek. O tym pamiętają, ale nie pamiętają o tym, że, macie, że mają głosić prawdę w porę i nie w porę, że mają być solą tej ziemi, że mają iść na przekór wszystkim, że mają być poddani dogmatyce katolickiej i katolickiej nauce społecznej. Wiecie, no to jest właśnie takie wybieranie sobie, co mi pasuje. I jeszcze bardzo wiele osób, nawet sam znam kilka takich agentów, jest niby katolikami, ale przy okazji praktykuje jakieś tam czarnomagiczne rytuały i zachowania. No na przykład ktoś jest katolikiem, a wiecie, a chodzi na jogę, odwala jakieś tańce i stawia sobie posążek Buddy w domu i się cieszy, nie? I to jest właśnie wybieranie sobie z każdej religii. Albo ile razy słyszałem od katolików, że oni wierzą w karmę. Moi drodzy, karma nie jest katolicką ideą. Karma jest y, wymysłem hinduizmu i karma ogólnie jest rzeczą straszną, bo karma zakłada fatalizm. To właśnie na podstawie wiary w karmę są niedotykalni. Wiecie, kto to są niedotykalni? Niedotykalni to są tacy ludzie, to są tacy ludzie w Indiach, którzy wykonują pracę, których nikt inny nie chce, na przykład czyszczą ciała, wiecie? Albo są na przykład bezdomni, bezrobotni, nikt ich nie chce nigdzie przyjąć, nie chce dać im pracy innej, nie chce, tam nie ma awansu społecznego.
Karma jest rzeczą straszną, tylko nam się to jakoś tak głupio kojarzy, że to na takiej zasadzie, że dobro wraca. Dobro nie zawsze wraca. Wiecie, nawet, nawet w Biblii macie napisane, że, że po śmierci przyjdzie sprawiedliwość. Do bogatego, do biednego, do dobrego i do złego. Po śmierci. Na tym świecie niekoniecznie. A jak ktoś mówi o karmie, no to wiecie, no to miesza sobie właśnie, nie? Wybiera sobie to menu. Pozwólcie, że zapauzujemy. Standardowo yerba. Także to jest Ross. To jest Ross. Jest to błąd, wiecie? To jest błąd logiczny, na podstawie który, którego ludzie tworzą swoją teologię. Stają się częścią prywatnej sekty, pojedynczej sekty, wiecie? To, w co ludzie zaczynają wierzyć, przestaje być czymkolwiek. Nie jest już ani katolicyzmem, ani hinduizmem, ani buddyzmem, ani zaratustrianizmem. Po prostu sobie tworzą swoją własną religię. Jest to błąd i niestety bardzo wiele osób tak postępuje. No na przykład ci katolicy, którzy uważają, że mogą popierać kompromis. No nie możecie. Waszym celem jest zakaz aborcji. To jest wasz cel, macie do tego dążyć. Jeżeli macie takie prawo wyborcze, to macie głosować przeciwko aborcji. Kompromis jest wtedy, kiedy powiedzmy w społeczeństwie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i wtedy się nie idzie dogadać. Ale nie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ludzi, którzy są w Polsce za aborcją, jest o wiele mniej niż osób, które są przeciwko aborcji. I wszystkie projekty, które są pro-life, do tej pory, które były pro-life, zbierają setki tysięcy więcej głosów i podpisów niż te przeciwne, które ledwo przekraczają próg wejścia pod obrady. Co kolejnego? Tutaj pisze na przykład jeszcze w tym samym rozdziale ten autor: radykalny feminizm, homoseksualizm oraz szczypta wschodniego mistycyzmu w połączeniu z zachodnią wersją jogi i kolekcją cytatów biblijnych, Belka Foku i tak dalej, wybaczaj swoim wrogom. To wszystko, a nawet więcej, oferuje nam świat. Zapewnia nas, nas też, że Bóg, którego sobie wybierzemy, Bóg, którego sobie wybierzemy, naturalnie przyklaśnie naszemu prawu do wyboru, gdyż istnieje po to, aby zadbać, by każdy trafił w dziesiątkę. Ech, no.
Co tutaj by jeszcze wam y, powiedzieć? No jest tutaj ogólnie strasznie dużo tych cytatów, wiecie? Bardzo, bardzo dużo jest tutaj tych cytatów w cholerę mądrych. I y, na czym się ta książka skupia tak naprawdę? Ta książka skupia się na tym, w jaki sposób źle pojęta tolerancja, źle pojęta debata społeczna oraz kwestia mm, religii w życiu zmieniają ludzi teoretycznie wierzących w takie bezkształtne masy, takie szare masy, które po prostu łykną wszystko. Możesz sobie wybrać, co chcesz. Możesz, możesz postawić sobie dwadzieścia pomniczków w, w pokoju. Buddy, jakiegoś Siwy, Jezusa. Jezus w ogóle się wtedy staje, Jezus się wtedy staje jednym z wielu oświeconych proroków, czy też awatarów jakiegoś, wiecie, Wedy, czy, czy tam kogoś innego. I no, no, ten koleś naprawdę świetnie to opisuje. No na przykład tutaj, na stronie osiemdziesiątej siódmej, to jest rozdział Niezwykłe Narodziny. On tutaj w, w dalszej części książki, wiecie, to nie jest książka tylko i wyłącznie opisująca negatywne strony i obalająca argumenty, ale też podająca na przykład, czy Jezus był postacią historyczną, czy nie. Czy jego objawienie się na świecie było takie same, tak samo ważne, jak innych wszystkich proroków. Jak bardzo można podziwiać i kochać Chrystusa, nie pojmując zarazem celu Jego przyjścia. Podczas spotkań w ramach Parlamentu Religii Świata rozmawiałem z kobietą, która powiedziała mi, że poznała Chrystusa dzięki Urantii, księdze tajemniczego autorstwa, choć osobiście mam określone zdanie na jego temat. Wreszcie oznajmiła mi, poznałam Jezusa. Historia jej życia. No, jak twierdzi, kochała Jezusa jeszcze zanim nauczyła się czytać. Matka czytała jej historie biblijne, trutu, tu, tu, trutu. No ale w końcu y, poszła posłuchać kazania pastora. Siądę sobie z tyłu i jak będę cicho, a ręce będę miała złożone i nie będę się ruszać, to pozwolą mi zostać z dorosłymi, jako dziecko. Y, no i zaprosili ją do grupy, gdzie zwrócili jej jej Jezusa. Bo chodząc na te wszystkie spotkania religijne, do, do, tam do pastorów, do, na mszę, tak to nazwijmy, nie? Zatraciła tego prawdziwego Jezusa, którego kochała od dziecka. A ludzie, którzy włączyli ją do grupy i nauczyli jej właśnie tej księgi Urantii, jak sama mówi, zwrócili jej jej Jezusa, mojego Jezusa.
A wiecie, nie ma mojego Jezusa. Jest Jezus po prostu taki, jaki był. To znaczy, wielu katolików popełnia taki błąd, że myśli, że Jezus to był taki, taki John Lennon albo Bob Marley, tylko że te dwa tysiące lat temu. Myślą, że Jezus po prostu był jedną wielką miłością, wszystkim wybaczał, nie osądzał, nie, nie krytykował i, i zostaw ten miecz, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Tylko wiecie, to, to wiecie, to wszystko to jest prawda. Tylko że Jezus, poza tym, że był miłosierny, był też sprawiedliwy, prawda? Znaczy, powiedział na przykład, że ani słowo, ani jota ze Starego Prawa nie może być zmieniona. Jezus, nauki Jezusa i apostołowie, którzy głosili te nauki, mówili, że nie łudźcie się, że ani cudzołożnik, ani mężczyźni współżyjący ze sobą nie wejdą do królestwa. To ten sam Jezus przecież mówił do faryzeuszy, że to są groby pobielałe. Ten sam Jezus powiedział do jednego ze swoich apostołów, idź precz szatanie. Ten sam Jezus powiedział do demonów, wynoście się. Ten sam Jezus dokonywał egzorcyzmu. To tak właśnie jeszcze odnośnie tego, że niektórzy twierdzą, że egzorcyzmy to tylko taka symbolika. Jezus wywalał demony z ludzi. Tak samo, okej, kto mieczem wojuje, od miecza ginie, ale też, też ten sam Jezus powiedział, kto nie ma miecza, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. No ten sam Jezus. I ten sam Jezus mówił, nie sądźcie, że przyszedłem przynieść pokój, gdyż przyszedłem przynieść miecz, bo poróżnię ojca z synem i matkę z córką. Wiecie, ten sam Jezus był bardzo niewygodny. Ten sam Jezus wbił się do świątyni i powrozem wywalał kupców stamtąd, przewracając stoły. To jest pełen obraz Jezusa. To jest osoba miłosierna, a zarazem, wiecie, osoba Bóg miłosierna, a zarazem sprawiedliwy, tak? Sprawiedliwa osoba. A ludzie sobie właśnie tworzą swojego Jezusa. Jakiegoś takiego miałkiego, który wszystko rozumie, wszystko przebaczy, kocha. I wiecie, no popatrzcie się, jak to wygląda, jak wygląda ta, ten synkretyzm, ta tolerancja w praktyce u protestantów. Wiecie, protestanci są tak podzieleni, że to bania mała. To jest bania mała. Jedni protestanci wracają do korzeni i przestrzegają wszystkich zasad. Mało tego. Przecież są jeszcze ci, jak się oni nazywali? Wiecie, ci, co żyją tam niby kilka wieków do tyłu, w ogóle żadnej technologii nie, nie wykorzystują. Są też protestanci, którzy na przykład mają lesbo-biskupki. Są protestanci, którzy uważają tak naprawdę, którzy uważają, że Jezus był Aryjczykiem, a wredni Żydzi go zabili. No na, na tej podstawie powstała Biblia w, w Niemczech hitlerowskich, jeszcze przedhitlerowskich nawet.
Tam jest jeden wielki rozpierdziel. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego przez tyle wieków ludziom nie dawano czytać Biblii, no to właśnie zobaczcie dlaczego. Tam się zrobił jeden wielki rozpierdziel i teraz ja mam, stosując ich teorie i założenia, mam zakładać, że nieważne, czy będę w kościele, czy tam we wspólnocie, która uważa, że aborcja jest spoko, czy że aborcja to jest dzieciobójstwo, liczy się to, że ten, w tego samego Boga wierzymy. No nie wierzymy. Mój Bóg zakazuje aborcji. Mój Bóg zakazuje praktyk homoseksualnych. Mój Bóg idzie, wysyła swoich uczniów do biednych. Mój Bóg pomaga. Mój Bóg jest w ludziach cierpiących. Mój Bóg nadaje sensu, a nie żadnego, nie jest żadnym fatalistycznym bytem, który ciebie wysyła do piekła albo do nieba. Bóg katolicki i Bóg protestancki to są dwa zupełnie różne byty. Wiecie, jeśli ktoś wam powie, że każda religia uczy tego samego, a przynajmniej całe chrześcijaństwo uczy tego samego, to chcę wam zwrócić uwagę, że jeżeli by tak było, to nie miałoby znaczenia, w jakiej religii byś był i w co byś wierzył. Bo wiecie, no, taki Bóg, który o niczym w zasadzie nie mówi. Mówi o wszystkim i o niczym. Możesz robić, co chcesz. A taki Bóg, no po co komu taki, taki Bóg? Zresztą istota, byt duchowy, która tak mówi i robi, to jest według naszej tradycji szatan, a nie Bóg. Że możesz robić co chcesz, rób ta co chce, i wiecie, i wiesz sobie w co, w co chcesz i jak chcesz i ile chcesz. Wiecie, w katolicyzmie są potrzebne sakramenty do zbawienia. W protestantyzmie nie. W buddyzmie też tego nie ma. W ogóle w ideologii, w religiach opierających się na reinkarnacji nie ma czegoś takiego jak sąd ostateczny. Wiecie, no zupełnie inaczej się podchodzi do życia, kiedy masz świadomość, że będziesz miał x ileś prób, a, a tym, że masz tylko jedną próbę, nie? Tutaj na ziemi. No, jak można, jak można mówić, że to jest to samo? Jeśli, jeśli wiesz, że masz sprawdzian i masz dwie opcje. Pierwsza opcja to jest taka, że masz na przykład pięć albo pięćdziesiąt albo sto możliwości podejść do tego sprawdzianu, no to podejdziesz zupełnie inaczej niż, niż wtedy, kiedy wiesz, że masz tylko jeden sprawdzian i jedną próbę. To, to nie jest to samo. Poza tym, no na przykład, jak rozwiązać sprawę małżeństw? Czy wolno mieć wiele żon, czy nie? Czy można to robić przed ślubem, czy nie? Wiecie, Te różnice w religiach i istnienie tych religii istnieją nie be, te różnice istnieją nie bez powodu, prawda? Dlatego jest buddyzm, chrześcijaństwo, muzułmanie, czyli islam. Dlatego jest taki podział, bo ludzie różnią się w podejściu do Boga. To nie jest kosmetyczne. Zmiana podejścia do natury Boga, zmiana podejścia do natury człowieka. Kim jest człowiek w naturze i jakie są byty duchowe? Jaki wpływ może mieć Bóg na świat i człowiek na Boga, no jeśli w ogóle jakiś. Czy Bóg jest, czy go nie ma? Czy Bóg jest jakąś energią, czy jest bytem osobowym, który jest dobry, który jest prawy, który jest prawdą, tak? No, to się różni. To się, moi drodzy, różni. Polecam wam tą książkę. Wiele rzeczy, które wam teraz mówiłem, w zasadzie chyba nawet wszystkie. No nie, no nie wszystkie. Akurat o tych, o buddyzmie to wiem, bo czytałem kilka tam dialogów. Yy, znaczy prowadziłem kilka dialogów z buddystami i co, co nieco wiem. Polecam tą książkę, naprawdę polecam wam za każdym razem, kiedy będziecie się zastanawiali, czy katolik może być tolerancyjny i co znaczy w ogóle pojęcie tolerancji, sięgnijcie po tą książkę. Sięgnijcie po tą książkę, ponieważ ona tak w zasadzie, ona mówi, Chrystus nie jest nikim gorszym. Jest wyjątkową postacią w historii, jest kimś, kto uczył rzeczy kompletnie kontrowersyjnych, niemożliwych do pojęcia dla ludzi tamtych czasów. A nade wszystko ta książka mówi bardzo fajną rzecz, którą ja też chciałbym wam powiedzieć. Drodzy katolicy, ani kroku w tył. Ani kroku w tył, bo tamci się nie poddadzą. Tak jak w poprzednim chyba filmiku mówiłem na temat demokracji i poglądów, w poprzednim albo w jednym z poprzednich, tamci ludzie, ci, którzy promują zło na tym świecie, oni nie przestaną. Oni nie przestaną. Ani kroku w tył, moi drodzy. Żółwiki.